Dzień dobry moi drodzy, witamy was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, no nie jesteśmy u majstra, bo majster jest chory, więc jesteśmy u drugiego majstra.
Ej, ja też jestem majster.
Majster Conan, <laughs> bo w przedszkolu jadł dużo kaszki. Krzysztof z remont for you poprosił, żebyśmy po...
Nie dlatego, bo w przedszkolu się mieczem przy wszystkich bawiłem.
Co? A, <laughs> okej. To jest, to jest oficjalna wersja, tak więc wiecie, tylko dla was, nie? Krzysztof nas poprosił, żebyśmy mu pomogli ułożyć podłogę u niego w mieszkaniu. Tak więc zgodziliśmy się, tym bardziej, że robota jest w miłej atmosferze, przyjemna i łatwa. Tak więc cały film oczywiście będziecie mogli zobaczyć u Krzyśka na kanale. Kto go nie ogląda, to, to teraz klikać, przechodzić na kanał, będziecie mieli odnośnik w opisie. A panele, jakie będzie układał, to tylko zdradzę tak na szybko. To są oczywiście arbitony, najlepsze panele na świecie, ale <laughs> nie byle jakie, bo panele, zobaczcie, w jodełkę. I to nie byle jaka jodełka, bo jodełka, która jest już wstępnie zacięta. Widzieliście takie rzeczy? Pewnie nie widzieliście, a jak widzieliście, to zobaczycie ponownie. Tak więc, jak to się układa? Zobaczymy.
Ja już chcę taką.
Ale bardzo fajne.
Weź sobie.
<laughs> Przed oczywiście panelami musimy przystąpić do rozkładania podkładu, tak więc słuchajcie, no my się zabieramy za robotę i widzimy się na pierwszych ustaleniach. No i moi drodzy, jak to bywa w życiu, jest czas na pracę i czas <laughs> na przerwę, prawda? <laughs> My zrobiliśmy <laughs> tyle, ile zrobiliśmy. Długo nam to nie zajęło i postanowiliśmy, że trzeba się posilić. Tak więc już widzicie, jak te panele wyglądają na podłodze. Efekt naprawdę sztos. Widać, że pan remont ma gust.
Magus chłopak.
Ma gust. Znaczy, co prawda mieliśmy jedną przygodę, bo po ułożeniu tego rzędu i jak Krzysztof zaczął wpinać <laughs> te panele, to troszeczkę chłopinie się przycisnęło i uchychnął się ten panel po tej stronie już zapiętej. Tak więc musieliśmy rozpiąć pół tego rzędu tych paneli, <laughs> tak więc mieliśmy przygody, ale spoko, u Krzyśka na kanale będzie pokazane, jak takie panele w łatwy sposób rozpiąć, tak więc tak to wygląda. Podobają Ci się, Dziubek, panele?
Bardzo. Sama bym chciała takie mieć w domu, ale nie chce mi się roz... ściągać tych naszych starych. Ale kiedyś trzeba będzie, bo w tym roku zaczęły mocniej jakby być uszkadzane przez Teodora, trochę popuchły w niektórych miejscach, no ale to są zwykłe panele laminowane, więc nic dziwnego.
Praca w re. Zobaczcie, ile już kartonów zostało wyrzuconych. Musimy wynieść je na śmieci, bo żeby, <laughs> żeby jutro nam nie przeszkadzały w dalszej pracy.
Zbytki.
Oczywiście jeszcze nie skończyliśmy, ale zobaczcie, już cały jeden pokój jest zrobiony. Wjechaliśmy w korytarz. Naprawdę pięknie się prezentują te panele i coraz bardziej się zastanawiam, czy jednak się nie skusić.
Dumny właściciel.
<laughs> Powiem tak, Krzysiu ma naprawdę dobry gust, bo y, zacne są te panele. Naprawdę wyglądają jak taki parkiet. Nie, no naprawdę śliczne są. Bardzo mi się podobają. E, też są zrobione po całości, nie ma żadnych łączeń. Jedyne, jedyne łączenie, które jest, to jest w łazience, więc podłoga będzie po całości e, w jednej płaszczyźnie. To też fajnie wygląda, zawsze te pomieszczenia wyglądają trochę, na trochę większe. No i tak bardziej estetycznie to wygląda. U nas też w sumie jest w całym domu tak zrobione, nie? No.
Tak, ale my nie mamy jodełki.
Nie mamy jodełki, ale chyba będziemy mieć kiedyś.
A mało tego, to nie jest zwykła jodełka, tylko jaka to jest jodła francuska?
Francuska.
Francuska.
Jodła francuska, dokładnie.
I?
No i wiesz, jeszcze dodaj, zobacz, jak żeśmy zarąbiście rozmierzyli tutaj. Symetrycznie jest tu w korytarzu.
Tak, pięknie.
Na środku, później tam przechodzimy i symetrycznie przez drzwi wchodzimy do sypialni.
Ja nie wiem, kto to, kto to wy, chyba nie spałeś i wymierzałeś cały dzień, całą noc.
No, tak było. <laughs>
Szacun!
<laughs> Ale robota idzie dosyć szybko, nie? Myślę, że dzisiaj może nie skończymy, ale jutro już będzie całe obcykane. Później listwy. Listwy mają być w kolorze paneli. Też będzie bardzo, bardzo ładnie.
No gdyby to były zwykłe panele, to byśmy, tak jak tu Łukasz mówi, żebyśmy już yy, mieli skończone pewnie, nie? A że są niezwykłe.
Ale...
Trzeba było się nauczyć ich kłaść.
<laughs> No, początek był ciężki, ale do opanowania wszystko.
No, bardzo ładnie. Mi się bardzo podobają. Chyba, chyba będziemy zmieniać. <laughs>
To ja wam też pomogę.
Tak?
No.
Ale w całym domu.
No będę wam kibicował, bo już wiem, jak się rozmierza, to będę wam rozmierzał najwyżej.
Będziesz z Todorem siedział i kibicował. <laughs> Dobra, robimy dalej, bo szkoda czasu. Jeszcze z godziny, dwie porobimy i e, się odzywamy.
Pewnie będziecie pytać, co to są za panele, że arbiton, to akurat wiadomo, ale to są akurat...
To są akurat panele chevron i właśnie one się różnią tak naprawdę od zwykłej jodełki tym, to już mówiliśmy, że jodełka to jest najczęściej panel, który jest w standardowym e, kształcie, czyli jest to po prostu prostokąt, natomiast układa się go na jodełkę, czyli krótkim bokiem zachodzimy sobie na długi i generalnie tworzy nam się taka jodełka, bo panele na siebie zachodzą. W tym przypadku u pana Krzysztofa panele są już pościnane pod kątem czterdziestu pięciu stopni z każdej strony. Tak są zabezpieczone, żeby się pióra nie uszkodziły, nie są uszkodzone i panel generalnie e, charakteryzuje się tym, że z każdej strony ma e, odpowiednie wycięcie z piórem lub wpustem i w paczce mamy panele podzielone tak naprawdę na dwa e, rodzaje. Panel lewy i panel prawy. Jak widzicie, one są tutaj nawet ułożone specjalnie tak, że wiemy, że dopóki od góry jest nasz dekor, to są panele B, zresztą macie oznaczenie, a pozostałe to panele z oznaczeniem A i generalnie najlepiej je sobie rozłożyć po boku przed układaniem, tak żebyśmy po prostu się później w tym nie pogubili.
Yy, powiedz jaki kolor, bo na pewno też będą pytać. Chyba Dąb Melon. Tutaj jest, poczekaj. Dąb Menor, o, Menor. Bardzo ładny.
Bardzo ładny kolor. Generalnie ponoć wyglądają jaśniej na żywo niż w aparacie, czy u Was w telewizorach, tak więc możecie sobie wziąć poprawkę, jeśli u Was wygląda to ciemno i myślicie, że jest ciemny, to on w rzeczywistości jest jaśniejszy. Producent zaleca, żebyśmy to układali w następujący sposób, zaczynając sobie od panela z oznaczeniem B. Układamy go sobie najpierw w paru sztukach. Generalnie chodzi o to, żeby dokładając nasz panel, tutaj starać się trzymać jedną równą linię z tej strony. Panele naprawdę bardzo łatwo się schodzą. Zresztą wszystkie zamki u Arbitona wchodzą bardzo porządnie, jak powinny. Więc zobaczcie, ewentualnie tu gdzieś jakieś nadlewki są z produkcji, to można to sobie oderwać, żeby to nam się nie e, psuło, żeby potem nie prężyło gdzieś przy dobijaniu albo przy wkładaniu kolejnego pióra. No i jak mamy już na przykład ze trzy panele ułożone od B i teraz jak już mamy ułożony rząd B, to teraz zaczynamy dokładać sobie rząd A. I teraz zobaczcie, układamy sobie panel pierwszy. On musi nam tutaj się zlicować na równo z tym panelem i po wpięciu Nie powinniśmy mieć żadnej szczeliny. Pierwszy panel dosyć istotny, żeby to zrobić równo, żeby później wszystko grało i jodełka nam się zgrywała na całej długości. I zobaczcie, kolejny panel A, dobrze, one są podpisane, tak więc dosuwamy sobie po tej dłuższej krawędzi i teraz delikatnie wpinamy krótszą część. Ona powinna nam wskoczyć bez oporu. Ewentualnie można wziąć sobie gumowy młoteczek i sobie dobić tą krawędź, ale pamiętajcie, że dopiero po tym, jak ten panel już Wam w zamek wejdzie, to wtedy go nie uszkodzicie. No i taką jodełkę układamy sobie jedna za drugą. Wiadomo, że jeśli robimy jedną długą podłogę, w pewnym momencie będziemy musieli sobie układać nasze panele do tyłu.
Krzysiu ma taką sytuację.
Właśnie Krzysztof tam w kuchni walczy, no ale tu jest taka sytuacja, że ją trzeba układać do tyłu. To zobaczcie, że te panele też da radę tak ułożyć. Po prostu trzeba się wtedy bardziej skupić na tym i troszeczkę więcej energii poświęcić. Ale przez to, że panel ma z każdej strony zamek, one po zapięciu trzymają i nie ma żadnego problemu.
Zobaczcie, już cały pokój został ułożony. Łukasz tutaj już kończy tak naprawdę już ostatnie sztuki paneli, wcinki obok drzwi. Tutaj Krzysiu pięknie zamiata, ale zobaczcie, jak to wyszło zacnie. Przepiękna jest ta podłoga, mi się bardzo, bardzo podoba. Gdyby nie to, że mamy <laughs> meble w domu, to bym pewnie teraz wymieniła. <laughs> Ale bardzo mi się podoba. Wygląda elegancko, tak z klasą. Panele są takie jaśniutkie, ładnie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze jak przyjdą tu listwy i kolory ścian, to naprawdę będzie super. A jutro będziemy malować, nie? A, robisz zdjęcie.
Tak. Dzisiaj robimy poprawki akryla, a jutro malowanko.
Ładny kolor będzie?
Eee, to będzie tajemnica. To zobaczycie w następnym odcinku, czy to w tym jeszcze będzie.
Chyba w tym.
W jednym. No, to zobaczycie za chwilę.
No.
<laughs>
<laughs> Panele zostały ułożone w całym e, mieszkaniu. E, zabezpieczyliśmy podłogę. Zobaczcie, najpierw położyliśmy folię budowlaną, e, a następnie jeszcze na to przykleiliśmy karton. Naprawdę jest porządnie zabezpieczona. Zostały nam do zabezpieczenia okna, e, zrobienie poprawek, wyszlifowanie, zrobienie akryli i będziemy malować, ale to w następnym już odcinku. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się panele podobały. Mi bardzo się podobały i cały czas myślę o zmianie, chociaż to byłaby duża metamorfoza w naszym domu i nie wiem, czy jestem na nią gotowa, ale myślę, że wiele osób ma jakąś tam inspirację od nas i od Krzyśka i było sporo pytań na Instagramie i na Facebooku o te panele, bo naprawdę są bardzo, bardzo ładne. To by było tyle w odcinku. Widzimy się w kolejnym, w którym zobaczycie etapy przygotowania do malowania i samo malowanie. Na razie.